Jak rozmawiać z dzieckiem o tym, co wydarzyło się w szkole i w przedszkolu, żeby dowiedzieć się jak najwięcej, jak mu upłynął dzień, bo w końcu szkoła i przedszkole to instytucje, w których nasze pociechy spędzają bardzo dużo czasu. I często dostaję maile od sfrustrowanych, zdenerwowanych mam, może zaniepokojonych, które piszą mi, że nie wiedzą, jak nakłonić dziecko do tego, żeby opowiedziało, co się wydarzyło w ciągu dnia, kiedy się nie widzieli. I kiedy pytają dziecko, jak było w szkole albo jak było w przedszkolu, to najczęściej pociecha odpowiada, że wszystko dobrze, albo nie odpowiada nic, albo w ogóle zmienia temat. I to może być niepokojące. Dzieje się tak dlatego, że może na przykładzie dorosłego, kiedy ty wychodzisz z pracy, wydaje mi się, że pierwszą rzeczą, o której chcesz opowiadać, to nie jest praca. Wydaje mi się, że ostatnią rzeczą, o której od razu po wyjściu z pracy chcesz opowiadać, to jest spis treści tego, co się wydarzyło w ciągu dnia, prawda? Czyli co jadłaś, co piłaś, co robiłaś, ile maili dostałaś, jakie to były maile, na co musiałaś odpowiedzieć, ile paczek przenieść i tak dalej, i tak dalej. To może być denerwujące. I dokładnie na tej samej zasadzie denerwujące jest to również dla przedszkolaka albo dla ucznia. Czyli kiedy wychodzi ze szkoły, z przedszkola, z instytucji, ma ochotę odpocząć, odreagować, poszaleć, porozmawiać o czymkolwiek, powdychać świeże powietrze, ale nie właśnie gadać o tym, co się wydarzyło na przykład w sali przedszkolnej. To nie jest tak, że dziecko nie chce ci opowiedzieć. Ono po prostu musi sobie złapać oddech. Więc to, co możesz zrobić dla dziecka, żeby później ci opowiedziało, to nie pytaj. Ja wiem, że to jest bardzo ciężkie, zwłaszcza dla mam na przykład trzylatków, które gdzieś tam rozpoczęły swoją przygodę z przedszkolem i na początku po prostu chcemy wiedzieć, co się wydarzyło w ciągu dnia, czy byłeś szczęśliwy, czy tam gile leciały ci z nosa, czy zjadłeś cały obiad, co było na ten obiad, czy ci smakował, czy jest lepszy niż u mamy, czy lepszy niż u babci i tak dalej. Natomiast właśnie o to chodzi, żeby sobie odpuścić to wszystko, żeby sobie dać na wstrzymanie i żeby dziecku dać trochę luzu. Kolejnym krokiem, po tym jak już się nie dowiesz zaraz po przedszkolu, co się wydarzyło, kiedy dziecko już sobie odpocznie, możecie zacząć rozmawiać. Najlepiej robić to przy jakiejś czynności, albo nie wiem, przy przygotowywaniu obiadu, czy jakiegoś posiłku po przedszkolu, czy na spacerze, czy w trakcie właśnie takiej prostej czynności jak, nie wiem, lepienie babek z piasku w piaskownicy, gdzieś, gdzie dziecko jest w miarę skupione, siedzi stabilnie i na przykład nie biega, nie skacze, nie bawi się z kolegami, prawda, w ganianego, a ty wtedy wypytujesz co i jak.
I kolejna rzecz, oprócz tego, że dasz odpocząć i zadasz pewne pytania, kiedy dziecko tak naprawdę już nie będzie myślało o przedszkolu ani o szkole, tylko będzie zajęte no, po prostu zabawą, relaksowaniem się, to są konkretne pytania. Jak nie pytać? Nie pytaj, co było w szkole, nie pytaj, jak było w szkole czy w przedszkolu, pytaj o konkretne rzeczy, dlatego że jeżeli pytasz jak, no to tak naprawdę jedyna odpowiedź, jaka się nasuwa, no fajnie, świetnie, no dobrze, w porządku. I najczęściej pewnie zadając to konkretne pytanie, słyszysz tę konkretną odpowiedź. Natomiast możesz pytać w najróżniejszy sposób. Co najśmieszniejszego wydarzyło się dzisiaj w ciągu dnia, prawda? W ciągu Twojego dnia w przedszkolu. Co narysowała koleżanka z ławki, czy tam kolega z ławki, w co się bawiłeś tam z Tomkiem, twoim najlepszym przyjacielem, czy była jakaś kłótnia, kto był zdenerwowany, komu nie smakował obiad i od razu się dowiesz, co było na obiad, a tobie smakował, aha, okej, w porządku. Pytaj też o to, może nawet przede wszystkim o to, ucznia, czego się dzisiaj nauczyłeś, czego się dowiedziałeś w szkole. To jest pytanie konkret. Możesz je bardziej jeszcze doprecyzować, czyli czego najciekawszego, co uznałeś za najciekawsze dzisiaj, jaka była najciekawsza wiadomość dnia. Czasami tą wiadomością dnia jest na przykład to, że tam koleżanka Mariolka dostała nowego chomika. No i okej, wtedy dostajesz informację, ty jako rodzic, o relacjach między rówieśnikami, kto co komu opowiedział, co się dzieje i tak dalej, to też jest ważne. Dostajesz też informację, co jest ważne z punktu widzenia Twojego dziecka. Czyli dzisiaj z jego punktu widzenia nie wydarzyło się w sensie tam naukowym, edukacyjnym nic aż takiego ciekawego, co by warte było opowiedzenia w pierwszej kolejności. Natomiast ważne było to, że pojawił się, prawda, w domu Mariolki chomik. To też jest jakaś informacja o tym, co się działo w szkole. Bo bardzo często tak jest, że my dorośli, pytając o szkołę, no to tak konkretnie chcemy wiedzieć, czego się dziecko nauczyło. Natomiast pytając o przedszkole, to tak naprawdę chcemy się dowiedzieć, co było na obiad, czy dziecko zjadło ten obiad i czy tam, prawda, nikt nie krzyczał i czy było zadowolone. Natomiast pytając o te konkrety, dajemy też dziecku takie narzędzie, które każe mu się zastanowić nad jego dniem w jakiś taki uporządkowany sposób. Czyli jeżeli ja mam wybrać to, co było najciekawsze, jakąś najciekawszą informację edukacyjną z całego mojego dnia, czy najzabawniejszą, czy może czasem najsmutniejszą, możecie pytać o różne sprawy, Ja muszę sobie przemyśleć, co się wydarzyło w ciągu dnia, muszę to sobie jakoś uporządkować i muszę wybrać jakiś priorytet, czyli coś, co moim zdaniem było najważniejsze. Takich pytań jest naprawdę bardzo wiele. Można pytać właśnie o to, czego się dziecko nauczyło, co było ciekawe, w jaki sposób nauczyciel prowadził lekcję. Można pytać o najśmieszniejszy żart, można pytać o to, kto się dzisiaj wygłupiał w klasie i tak dalej, i tak dalej. Czyli o najróżniejsze rzeczy, które są konkretami. Najmniej ciekawym pytaniem dla dziecka jest, co się dzisiaj wydarzyło w szkole. Natomiast to jest pytanie najprostsze i najbardziej powszechne, takie, którego używamy najczęściej. Więc jeżeli chcesz się dowiedzieć od swojej pociechy, co tak naprawdę wydarzyło się w szkole albo w przedszkolu, to odpuść, poczekaj, daj się zrelaksować, zaproponuj jakąś ciekawą aktywność, bo wtedy można się dowiedzieć jak najwięcej i zadawaj konkretne pytania. O rówieśników, o edukację, o żarty, o właśnie poczucie humoru, o smutki, o radości, o konkrety. I świetnie będzie, jeżeli te pytania często będą po prostu różniły się od siebie. Jeżeli chcesz poznać więcej takich pytań, zerknij na bloga tylkodlamam.pl.